Siema, z tej strony Kułonek i mam dla was bardzo smutną informację. Jak widzicie po tytule, stało się coś, no, niefajnego. Jak widzicie, przy moim niku nie ma napisu gildii i może się zastanawiacie, dlaczego, czy ja w ogóle mam gildię. Tak, mam gildię, a raczej miałem. I była to długa historia, co się stało z tą gildią, ale kiedyś może ją wam opowiem. Na razie nie ma to większego znaczenia. Przejdźmy teraz, dlaczego tytuł jest taki smutny, ponieważ po prostu, jak widzicie, nie mam już tego napisu z gildią nad nickiem. I dlaczego? No już mówiłem, to jest długa historia, ale przez to nie mogę za bardzo nagrywać na SV plus gildię, ponieważ nie mam za bardzo kontentu. I dlatego trochę słabo jest, no bo wiecie. I postaram się odtworzyć tą gildię, ale niestety ta gildia wygasła, a ja przez jakiś głupi bug tepnąłem się z powrotem na spawna. Jest to naprawdę dziwne, ponieważ nowej edycji nie było. Ale w każdym razie nie mam gildii, nie wiem, gdzie był budynek tej gildii. Może któryś z moich znajomych, który był w tej gildii, mnie tam tepnie. Jeśli tak, to znowu zrobię tą gildię i będę nagrywał content ze SV plus gildię, a na razie chyba wracamy na stare śmieci. No nie takie śmieci, ale w każdym razie wracamy do starego contentu na jakieś kilka dni i zobaczymy, co będzie później i elo.